Majówka. Z czym wam się kojarzy majówka, panowie? Mi się kojarzy z drugim maja.
A co jest grill? To musi zacząć ładnie. Dzień dobry, moi drodzy parafianie.
Dobra. Dzień dobry, moi drodzy parafianie. Dzisiaj robimy grill.
Ale pozdrów jeszcze jakoś ładnie jeszcze. Możemy kupić kiełbasę najmniejszą możliwą, bo ja mam trzy już.
Pozdrawiam, witam.
Yy, rydzyńskie chyba. Więc możemy kupić jakieś najmniejsze.
Rydzyńskie, ale śląskie są najlepsze.
Ale mam trzy za darmo rydzyńskie, nie narzekaj.
No dobra.
To kiełbasę kupuję. Ja mogę kupić grilla.
Ja mogę kupić sztućce i talerze.
Nie, nie.
Dobra, idę po grilla.
Ja mogę ketchup, ketchup, bo mi jest potrzebny.
Ale ketchup mamy.
Ja mam ketchup w plecaku.
No jak masz?
Kontekst jest taki, że równo rok temu, czyli drugiego maja, robiliśmy grilla.
Gdzie jest dział grill?
Właśnie tego. Dziś robimy grilla, bo jest majówka.
Ty, ty,
Nie wiem, czy to jest legalne, czy nie, ale szczerze nie obchodzi mnie to.
No i z tej okazji robimy go dzisiaj po roku. Będziemy teraz tak co rok nagrywać. drugiego maja będziemy robić grilla. Za rok będziemy robić łososia.
E!
Wiesz, Śląska.
Ha?
No. Ej, weźmiesz dla mnie doktor Wita Wiktor, bo ja nie mam miejsca.
Przecież on ma plecak.
A ty masz worek.
O, pełny.
Ja ci go spakuję, tylko ty musisz tego kupić.
Jest wypełniony.
To my ci tak ładnie upchamy.
Ty sobie kupisz, ja ci spakuję, dobra?
Ale to wtedy ja chcę inny rower. Ja żądam innego roweru.
A teraz <laughs> wygląda jakiś... <laughs> Gdzie jest gaz w niej? Jest, trochę jest, trochę jest.
Mamy grill, proszę państwa. A nie no, weź takiego z tyłu bardziej.
dwanaście, a bo pewnie ten napluty był.
To.
Patrz, patrz, dwa plus dwa gratis, Eco Grill, to jest też jest Eco Grill? Widać, to są Eco Grill, więc masz za darmo słomki, możesz za darmo. A talerze są?
No właśnie, talerze są Eco Grill na pewno. Tacki. Tacki są tańsze. Gdzie, gdzie są kubki?
Tu są kubki.
Ile kosztują kubki? Tak.
siedem złotych.
Czy to już kosztuje... Ej, ja nie mam tyle na karcie. Yy, dobra, i wezmę... Ej, no przecież to się nie opłaca w ogóle. Ile to kosztuje? Nie mam pojęcia, szczęśliwie czasu nie liczę. Wezmę te tacki, żeby była chociaż kultura. Dawid się zesra.
No.
Dawid się zesra.
O, idą, idą, koledzy.
Ej, Dawid, ale takich butów chyba nie kupisz w Biedronce.
Fajne.
A mamy w domu.
Chcesz to?
Chcesz kupić?
Nie. Mamy grilla, mamy kiełbasy śląskie, mamy trzy Riviva.
Ja bym wziął jakąś karkówkę ogólnie, ale...
Dawid, na tym grillu chcesz zrobić kar karkówkę.
Na tym grillu chcesz spędzić trzy godziny.
Dobra, żartowałem.
Trzy godziny.
No i mamy jeszcze to. Bardzo fajnie. Widzowie, słuchajcie. Jest drugiego maja, co znaczy, że jest święto, rocznica, majówka, grilla, który się odbywał tutaj równo rok temu.
Majówka.
Proszę państwa, mamy grilla, proszę mi pokazać tutaj. Zobaczcie. Będzie się paliło, ale ogień!
Co za sprzęt. O, już ma wprawę, widać.
Brawo.
Nie no. Gratulacje, no widać, kto tu ma doświadczenie.
Patrzcie, jak się jara, patrzcie, jak się jara.
Już musi się trochę za, tego zapalić.
Tak, musimy poczekać, aż się rozpali w ogóle. W tym czasie możemy przygotować kiełbaski.
Nie no, co ty gadasz?
Jak naciąć kiełbaskę przy pomocy tego? No proste, że po prostu poobijać.
Według opinii ojca rydzyńska jest strasznie dobra i najlepsza na świecie.
Jaka?
Jaka?
Jest dobra,
Rydzyńska.
Rydzyńska.
jest dobra.
To chyba od ojca Tadeusza.
Nigdy nie... Ale co, wódka czy kiełbasa?
Kiełbasa, Dawid.
Ale czy tu można tak po prostu, czy nie można?
Tak, tak, bo no jest palenisko, nie?
No jest. Ale nie wszędzie można.
Bez sensu by nie, budow by nie budowali paleniska.
Ale jest, a musisz mieć pozwolenie.
A czy my jesteśmy... Ej, one się fajnie na grill kładą.
Z jaką dokładnością on to kładzie.
Idziemy po kolejne.
Takie nie było nigdy chyba.
Będą miały smak majówki. W ogóle co to jest? To jest Juicy Line, czyli soczkowate.
Kupiłem go w tym sklepie takim. Ju, sklep u Justyny. Pamiętasz?
Tak.
No, tam było pełno tych Tigerów.
Jol, ona miała, Justyna miała tyle tego.
Ej, ale Justyna normalnie trendy wyprzedza. No rok, rok temu już miała. A teraz dopiero w Biedronce te doszły.
A to nie było dwa lata temu?
Albo dwa.
Dwa lata temu to było.
Dwa.
Dwa lata temu to było.
Nie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj koło fortuny decyduje, ile sekund będziemy musieli trzymać dupsko na rozgrzanym, cholernie gorącym metalu od zjeżdżalni. Czy jest gorące? Ała! Jest gorące, jest gorące. Słuchajcie, jeszcze raz, bo nie pamiętam ile.
Mierzymy razy ileś?
Dwa razy wagę.
Słuchaj, trzy sekundy to jest cholernie dużo.
<laughs>
Także musimy się przygotować. Uważajcie, żeby nie spalić sobie podeszw. Uwaga. Wow. Ej, kur... ostra. Ała! Teraz czas na Dawida. Uwaga, Dawid, wylosuj sobie. Wow. O, dziesięć sekund, słuchajcie, dlatego trzeba włączyć timer.
Dziesięć!
Zapraszam, Dawid, na górę. trzy, dwa, jeden, start. Uwaga.
Ha, się rury trzyma. Warto powiedział.
Patrzcie, jak się trzyma rury. dwa, jeden, zero.
Dupa mu się pali!
Gasić to, gasić to, trzeba poklepać.
<laughs>
Dobra, teraz Jakub, ty, czas na ciebie.
Kiełbaski, pamiętajcie.
dziewięć sekund, potężna liczba. Zapraszam na środek. Proszę powiedzieć, jak się czujesz? Pali dupa?
Gorący.
No to teraz ja! <laughs> O kurde, to ten tak...
Dziewięć!
osiem i pół, nie?
Nie!
osiem i pół ja bym mu dał.
osiem i pół, dobra.
O kurde, no na łydkach czuć. O kurde.
Na dupę powiedz, że czuć gło...
Ile, ile, ile?
No trzy sekundy dopiero minęły.
A!
Także to by było na tyle, słuchajcie, a my wracamy do głównego tematu odcinka.
Chemia dwa plus! dwa plus!
I kurwa go nie nagrywasz.
No. Chemia dwa plus! Tak jest!
Dawid, dlaczego ty jak nagrywasz, to tak nagrywasz? Nagrywasz pół grilla, pół moich nóg i jestem na maksa zajebany w twoich oczach oraz podrażniony.
Jestem dzieckiem wielkim marzeń, chyba to widać. Mam na ciele tatuaże, jakbym odwiedził kryminał. Żywy nie wejdę! Jadę jak Easy Rider.
Zatrzymaj przy mnie, nawet jak mnie zabraknie.
Nawet jak mnie zabraknie.
Nie proszę, zostań na zawsze, niech nas nie rozdzieli pogrzeb.
Nasze kiełbaski wyglądają w następujący sposób. Delikatnie spalone, wyglądają, jakbym je przed chwilą wysrał. Patrzcie tutaj.
Ja mam za dużo skinów do nich.
No cóż, nie wyglądają smakowicie. Patrzcie, jak ładnie, proszę Państwa, wszystko przygotowane. Mamy tutaj kiełbaski różne, pyszne, bardzo fajne. Mamy Spotify, nową piosenkę Oliwka Brazil x Chivas. My sobie jemy, spędzamy majówkę miło, sympatycznie. Jest dwadzieścia pięć stopni, bez internetu, także wyłączamy kamerę. Elo. Widzowie, to jest nieodpowiedzialne, co robimy, ale zapalił się grill w śmietniku.
Trzeba było go zostawić.
On był zgaszony.
Tak, tak, kiedy w moim aucie dwa razy po raz, bye bye. Tylko miał śmieciowe żarcie. Kurwa, taki kozioł, ja p***dolę, drugi.
A przewieziesz nas po czymś? Tutaj czymś?
Pa, pa, pa teraz, pa.
Po bagażniku mogę ci przewieźć.
No nie no, ale weź jakąś furą. <laughs> Ty jesteś chory. Ej. Ej, pierwszy raz będę u dzika w domu.
Rower.
Jaki marmur!
No.
Dziku się powodzi. Tu nie mówiłeś, że ty, że ty w penthouse'ie mieszkasz.
Tu dostajecie ode mnie prezent. Na spółę.
<laughs> Tak jest. Dawid, nie możemy tego zmarnować. Inaczej sobie, dziku, twój dom. Zupełnie inaczej twój...
Inaczej sobie to wyobrażasz, to na saunę.
Co?
No saunę.
Co?
No sauna. S A U N A. Sauna.
Co? To jest pewnie twój pokój.
Tak.
Mm, to bym się spodziewał.
No to...
Ej, zupełnie inaczej sobie wyobrażam twój dom.
Wyobrażam sobie wszystko inaczej, nie? Tu mam babę, tu, tu mam babę na kalendarzu, której oko spierdala.
To totalnie.
Eee!
Jej oko spierdala w lewo.
Co z tego? Masz jeszcze jakieś tutaj? Uuu, ej, ja też muszę taki kupić do pokoju.
To jeszcze piwnica została. Jezus, dziku, jakie backroomsy ty masz.
Chłopie. E, tu są dzieci. <laughs> Tu macie kibel.
Co? Co to jest za łazienka?
Kurde, ej, po ci trzy łazienki w domu.
E, nie mówiłem, że mam trzy łazienki w domu.
Dziku, powiem ci nie, ta kanapa jest bardzo wygodna. Bardzo się fajnie na niej siedzi.
Nie ma za co. Ja im dam dziesięć, dwadzieścia minut, żeby se polatali. Mamy dziewiętnastą czterdzieści siedem. A ja mam w tym czasie pomysł.
Jaki? Sprzątamy w to.
Sprytny.
Pizza, proszę. Jo, no nie gadaj, dziku.
Dwa dla mnie, ty się siedzisz.
Dzięki.
Dziękujemy.
Kurde, jaki ty hojny człowiek.
Spirytus.
Mhm. Mhm. Jakiegoś busika może, dziku, najpierw? No ale chociaż, chociaż coś, czym byś nas przewiózł wszystkich?
Wszystkich naraz?
No.
Chodźcie do Subaru.
No dobra. Kurde, jak się świeci. <laughs> O kurde.
No, z dwójki byś wjechał w ten taras.
E, dwójka to bym nie ruszył.
<laughs> I ty jesteś chory.
E, mała! Szczurnik kwasów.
Nie próbuj, nie powtarzajcie tego w domu.
Ja wam współczuję za rok, jak ze mną będziecie jeździć.
On jest psychiczny.
Nie no, będę jeździł kulturalnie, bo prawo jazdy nie będę chciał stracić.
Nie będzie. <laughs> Dobra, słuchajcie, motor jednak jest lepszy. Ojej. No, to co? Na Niemcy.
Nie chciałbym jechać z wami pojedynczą kabiną na Niemcy.
No słuchajcie widzowie, musimy wam coś powiedzieć. Zaczynamy kanał podróżniczy. Pierwszy odcinek, jedziemy do Niemiec. Jedziemy. No i fajnie, jedziemy na Niemcy.
Nie sądziłem, że będę kiedykolwiek taki coś robił. O, k***a, moja ręka nie czuje łokcia.
Twój ojciec używa tego lusterek?
I on na autostradzie wyciąga.
Ono by, ono było...
Mogę jechać z tobą? <laughs> Let's go. szesnaście na godzinę, jest prędkość. Uwaga, Dawid się popisze.
To się rozbije. On to ma wystartować? Po sprzęgło i gaz. Tak po... No. Nie gazu, nie gazu, nie gazu. No. Powiedzieć, że umiem wyprowadzić człowieka na motorze.
Ja to zrobię sam, może będę lepszy.
Ta sztywność tak szybko rosną. Mniej gazu! On się nie pierdoli. Może on się nie pierdoli, ale ja mu wypierdolę.
Ej, ja nie umiem skręcić się.
No, idzie ci!
Tak jest!
Uuu. Ej!
I do góry?
Góry. O!
Ty, ja jestem profesjonalistą w to! Widzowie, ja potrafię jeździć.
A...
Patrzcie, teraz tak, teraz szybka jazda, szybka jazda.
No, bardzo szybko. To jest taki fuckboy.
Tak też. Jaki fuckboy! Jaki fuckboy! Co ty mówisz? Wraca z rowerem! Wiktor wraca z rowerem! Tak jest, widzowie! Ej, chowamy się do Subaru? On nas, on nas jest. Dawaj do samochodu się schowamy. Hmm? Idę. Dobra. Chodźcie na kierowcę, chodź. Chodźcie na kierowcę. Tu się też No nie da. Szybko ci psy. Dobra, wychodzimy. Nie, nie chciał.
Tam idzie. Ej, może mu trąbnę. No, wydaje mi się, że wyczuł. On to kur... Kur... Ale to, ta, ta lodziarnia?
Tutaj można się zmieścić.
Ej.
To nie... Że tu... O kurwa. Stary, tu drzwi są, nie widziałem ich.
Ej, da się to otworzyć.
Nie.
Z drugiej strony jest zapchane samochodami.
No właśnie.
Pan coś blokuje.
Poczekaj, tak, wiem co, wiem co blokuje.
A świeci, śmiecie sobie.
Dobrze świecę.
A to będzie dobrym klipie.
Ej, dobra, jeśli chcecie widzowie tutaj noc, dwadzieścia cztery godziny spędzamy tutaj, to zostawcie dużo łapek w górę, to dziko może z nami tutaj spędzi czas. Ej, zajebiste, ej, ale ja w to nie podchodzę, bo to się zawali.
Słucham? Co tutaj potrzeba?
Mieszany, mieszany.
Mieszany, mieszany, już robimy, panie. Uno momento.
Składka z druta może być?
Mamy tutaj Picobello, kamera nowa GoPro. Proszę bardzo, wie pan.
Kawał stali.
I już.
Słuchajcie, Wiktor sobie kupił nowy rower. Właśnie idziemy zobaczyć, jak on się prezentuje.
Miałem.
Wiktor, pokaż, o co tu chodzi.
Koło, koło, kierownica.
Rama, siedzonko, prawie nowe. Ten typo, pierwszy właściciel, na jakieś zawody jeździł nim. Dwa zawody miał, miał nowego właściciela. I on nim tam pojeździł dwa lata czy półtorej. I patrz, i takie kółka są.
Uuu. Masz lód na przednim hamulcu.
Yy, powiedz...
Chociaż. Ale nie, ogólnie i tak jest lepiej niż... I przerzutki chodzą.
No.
Wiktor, także ostatnie słowa, bo mamy ostatnie trzy minuty na nagraniu, także może jakieś ostatnie miłe słowa.
Twoje miłe słowa. Mm. No kur...
Pozdrawiam.
Miłego końca tygodnia.